Siema, zanim zaczniemy, takie krótkie info. Założyłem fanpage'a, stronę na Facebooku, gdzie będę owe pasty przeklejał. Jeśli ktoś chciałby sobie poczytać, to link w opisie. Kurwa, słuchajcie, mam zajebiście chory żart dla was. Wchodzi baba do sklepu mięsnego i pyta się sprzedawcy, masz tu kutasy wieprzowe? A sprzedawca na to, nie, tylko suki jebane. Babka odpowiada, no to daj mi dwie kilo suki i zrobię bigos z tymi kurwami. Ale to nie wszystko, bo potem baba idzie na dyskotekę i tam spotyka swojego ex-chłopaka. On na nią patrzy i mówi, widzę, że w końcu zaczęłaś coś gotować, stara suko. A ona na to, tak, teraz każdego dnia jadam suki, tak jak ty. Cholera, ja pierdolę, nie mogę przestać się śmiać, ale czekajcie, jest jeszcze lepsze. Baba wraca do domu, a tam na podwórku spotyka sąsiada, który mówi, o kurwa, znowu z tymi sukami? Co ty kurwa z nimi robisz? Wypchane suki? Ona, nie, ty jebany perwersie, karmię nimi psa, który kurwi się z twoją żoną. Ale tak na serio, przypominam, że to tylko żart i nie ma na celu obrażenia czy szkalowania nikogo. Kurwa, nie róbcie takiej pasty w realnym życiu, bo się tylko narazicie i zrobicie z siebie chujków. Więc pamiętajcie, że śmiech to zdrowie, ale z szacunkiem do innych, kurwa.